Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne dwudzieste dziewiąte zadanie z matury poprawkowej z września dwa tysiące dwudziestego roku. No i zadanie dwudzieste dziewiąte jest takim dość dziwnym zadaniem, w sensie takim ciężko się spotyka dwa koła, które są styczne zewnętrznie na poziomie podstawowym, ale pokażemy, że raczej nie jest to aż takie straszne zadanie. Zadanie jest następujące. Dwa okręgi o promieniach dwa i sześć są styczne zewnętrznie i są styczne do wspólnej prostej K. Mamy sobie też tą prostą K. Trzeba wykazać, że prosta L przechodząca przez środki S i P tych okręgów przecina prostą K pod kątem trzydziestu stopni. Dobrze, od czego tu trzeba zacząć? Trzeba mieć troszkę informacji na temat e, stycznych i co z tymi stycznymi możemy robić. A mianowicie, że jeżeli ze środka do punktu styczności poprowadzimy sobie promień, czyli to jest R, które również jest równe dwa, no to ten promień jest pod kątem prostym. Może tak ładniej trochę. Ok? To jest jedna rzecz. Drugą rzeczą oczywiście znowu, jeżeli stąd poprowadzimy sobie tu promień, to to też będzie pod kątem prostym. No i ponieważ tu było sześć, to tu piszemy, że to jest sześć. Ok? No bo to jest ten nasz duży promień. I teraz tak, <clears throat> tego co nam tu brakuje, to brakuje nam tak naprawdę tutaj tego odcineczka. Ja go nazwię x. Bo oczywiście odcinek tutaj ten, odtąd dotąd, to my znamy, nie? Bo to jest oczywiście dwa, bo to jest promień małego kółka. I teraz po co my to robimy? Ano robimy to po to, żeby zauważyć, że ten nasz trójkącik jest trójkątem podobnym do trójkąta tego dużego. Dlaczego? Bo oba mają wspólny kąt alfa, tu jest kąt prosty, tu jest kąt prosty, czyli łatwo wnioskujemy, że kąt, który tutaj mamy na górze, ten i ten, to jest tak naprawdę kąt dziewięćdziesiąt minus alfa, no bo dziewięćdziesiąt minus alfa plus alfa to jest dziewięćdziesiąt i jeszcze dziewięćdziesiąt to jest sto osiemdziesiąt. Czyli wiemy, że te dwa trójkąty są podobne, a jeżeli te dwa trójkąty są podobne, to odpowiednie boki są do siebie w odpowiedniej skali, czyli można ułożyć bardzo ładną proporcję. X plus dwa, czyli bierzemy przeciwprostokątną z małego trójkąta, podzielone przez krótszą przyprostokątną, czyli dwa, równa się znowu przeciwprostokątna, czyli jest x plus dwa plus dwa plus sześć, tylko dwa plus dwa plus sześć to jest oczywiście dziesięć, czyli mamy x plus dziesięć podzielone przez krótszą przy, przy, przyprostokątną, czyli przez szósteczkę. No i dzięki temu możemy sobie x wyliczyć. Wyliczmy go. Oczywiście wymnożymy sobie na krzyż, czyli yy, będzie tak. X plus dwa razy sześć to mamy tak. X razy sześć to jest sześć xów, dwa razy sześć to jest dwanaście, dwa razy x to jest dwa x i dwa razy dziesięć to jest dwadzieścia. Oczywiście odejmiemy sobie dwa x, sześć xów minus dwa x to są cztery x.
Odejmiemy sobie dwunastkę, tak, czyli przeniesiemy ją na stronę prawą. cztery x równa się dwadzieścia minus dwanaście to jest osiem. Podzielimy sobie to przez cztery, no a więc x równa się dwa. Czyli wiemy, że ten nasz x, my go sobie może o, na zielono tu machniemy, bo to jest w końcu zielony, to jest równe dwa. I teraz skupimy się tylko i wyłącznie na jednym fajnym, ładnym trójkąciku. Ten trójkącik to, może na żółto? To jest ten trójkąt, tak? No niech będzie. Dlaczego? Bo ten trójkąt jest prostokątny, a żeby wyliczyć sobie kąt, to możemy przecież zastosować odpowiednią funkcję trygonometryczną. Tą funkcją trygonometryczną w tym trójkącie będzie funkcja sinus. Sinus alfa równa się przyprostokątna, która jest naprzeciw kąta, czyli dwójeczka, do przeciwprostokątnej, czyli dwa plus dwa, czyli do czterech. Czyli wychodzi z tego, że na sinus alfa, oczywiście dwie czwarte po skróceniu to jest jedna druga. A jeżeli poszukamy sobie w tabelce dla funkcji trygonometrycznych, to z tego nam ładnie wyniknie, że kąt alfa to jest trzydzieści stopni. Tak? Jest taki dowodzik geometryczny i z jednej strony nie jest jakiś bardzo ciężki, bo trygonometrię raczej każdy powinien ogarnąć, to jest dosyć dużo punktów na maturze podstawowej, ale możliwe, że tutaj zauważenie właśnie tych promieni, które są pod kątem prostym i tej proporcji, i tej, że te dwa trój-, trójkąty, żółty i ten siwy, który tu był wcześniejszy, czyli ten duży, są podobne, no może sprawić trochę problemów. Daj znać, czy zrobiłeś to na maturze, łapka w górę zawsze mile widziana, a ja zmykam do kolejnego już trzydziestego zadania. Cześć!